Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale i dzisiaj będziemy losować mój T B R na kwiecień. Jeśli jesteście na tym kanale, to bardzo dobrze wiecie, o co chodzi, jak będzie wyglądał ten film. Mam tutaj mój słoiczek, kubeczek z promptami, czyli zadaniami, opisami tego, jakie książki mam znaleźć na mojej biblioteczce, ale nie tylko, bo wybieram też książki, które będę czytać na Kindlu. No i muszę znaleźć takie pozycje, które jak najlepiej będą pasować do wylosowanych promptów. Jeśli byście się zastanawiali, dlaczego te patyczki tak wyjątkowo mocno wystają z tego kubeczka, to dlatego, że znowu dostałam jakiegoś olśnienia pewnego dnia i powymyślałam parę nowych promptów i obecnie mamy tutaj sto osiem patyczków. <laughs> Więc jest z czego wybierać, yy, więc dlatego też musiałam trochę wypchać kubek, żeby się trochę zwiększyła średnica tutaj i te patyczki się wszystkie pomieściły i mo- żebym mogła je jakkolwiek losować. No, no jest jak jest, jest jak jest. Jeśli chodzi o marzec, to tutaj mamy standardowo książki, które wylosowałam właśnie w marcowym T B R-ze i tyle z nich udało mi się przeczytać, co uważam, że naprawdę, no jakby ja jestem bardzo zadowolona z marcowego T B R-u, więc liczę, że w kwietniu będzie podobnie, też mi się uda dużo pozycji przeczytać. W kwietniu też są święta, zjeżdżam do domu, więc wtedy zawsze mam spokojniejszy trochę okres, wiadomo, więc liczę, że wtedy będę dużo czytać. Dzisiaj nie mam szczerze jakichś specjalnych oczekiwań co do promptów. Będę cały czas próbowała jak najbardziej odhaczać serię i kończyć serię. Jednocześnie to oznacza, że nie będę, będę, no postaram się nie wybierać pierwszych tomów jakichś nowych serii, chyba że nie będę miała żadnej innej opcji. I mam nadzieję też, że uda mi się znaleźć może jakąś książkę, której normalnie bym za szybko nie przeczytała, a może się okazać fajnym ulubieńcem, perełką, bo już tak parę razy było. Ale chyba <laughs> bez zbędnego przedłużania przejdziemy do pierwszego losowania. I chyba tyle. Chyba tyle ze wstępu. Chyba powiedziałam wszystko, co chciałam. Losujemy. Mm. Let's see. Autor ma czteroliterowe imię. Okej. Okej. That's nice. Okej. Zaczynamy, że zaczynamy spokojnie. Dobrze, dobrze. Teraz py- O, dobra, zobaczmy teraz tak. Zacznijmy od serii. Czy ja mam tu kogoś? Czteroliterowe imię? Imię. Imię. Mam tutaj na przykład Ricka Riordana. Czyli mogłabym Magnusa pokończyć, którego już miałam na T B R-ze jakimś, ale ostatnio jakoś odczułam taki pociąg do, do tej książki. Mm, patrzę, czy mam tu jeszcze kogoś. Czteroliterowe imię. Mira Grande. Na, na to nie mam ochoty. Na to nie mam ochoty. A mam też zwiadowców.
Bo jest John Flanagan. Uuu, okej, na to chyba mam większą ochotę. Mhm. Dobra, to książką pierwszą, <laughs> którą wybrałam, gdzie autor ma czteroliterowe imię i jest nim John, je, są Zwiadowcy. Czwarty tom bodajże mam teraz do przeczytania, czyli Bitwę o Skandię. I za to się już chciałam ostatnio zabrać, ale zabrałam się za inną pozycję, więc do tego mi trochę ciągnie, więc to wybieram. Mega się nie mogę doczekać, bardzo lubię klimat zwiadowców. Ja, mnie jakoś jak byłam młodsza ominął, ominęli zwiadowcy, nigdy ich nie czytałam, więc teraz to jest mój pierwszy raz, gdy poznaję ten świat. Yy, I bardzo przyjemnie mi się tego... Te, To, to czyta, poznaję, bardzo lubię tych bohaterów. Jedyne, co mnie martwi, to to, że na Legimi usunęli mm, zwiadowców kolejne tomy, więc mam tylko chyba czwarty i piąty jeszcze, bo udało mi się je pobrać na Kindle jakiś czas temu, ale pozostałych nie mam, więc albo będę kupować pozostałe, albo... A czekaj, a wiecie co ja teraz... Albo mm, będę wypożyczać z biblioteki, ale wiecie, co mnie teraz naszło jeszcze? Ja może sprawdzę, czy na pewno one się, oni się uruchomią na Kindlu, bo jeśli nie, to będzie wtopa. Let's see, bo teraz mnie to zaintrygowało. Ale bo to, to by było bar- to bardzo mam na nie ochotę, ale jeśli ich nie będę mogła czytać, no, no zobaczymy, zobaczymy. No, ostatecznie kupię. <laughs> Kupię, zacznę czy kupować. W sumie jak mam czwarty tom, to nie mam tak dużo do nadrobienia, a naprawdę ta seria jest przefajna. Zresztą na pewno wiecie, na pewno większość z was czytało Zwiadowców, albo o, dobra, mamy bitwę o Skandię i zobaczymy. O, mamy mapkę. Czy to się w razie czego wyłączy? Chyba nie. No dobra. Czyli mamy, jakby nagle się coś stało, to ewentualnie wtedy będę się martwić, ale dobra. Działa, czyli to jest książka numer cztery. Ostateczna decyzja została w tym momencie podjęta i fajnie. Fajnie, to będzie przyjemne. Losowanie numer dwa. I teraz wezmę jakieś tak z samego brzegu, jakoś tak. O dobra, tu jakaś się wychyla. Książka z adaptacją filmową, serialową. Nie! To już miałam kiedyś, to miałam nie tak dawno temu. Nie, nie chcę tego. Nie, <laughs> nie chcę tego naprawdę. Chociaż mam, mam tutaj kandydata. Bo to muszę się upewnić, że to miało adaptację filmową, serialową. Mm, ale jestem prawie, że pewna, że miało. T V series. Dobra, zobaczę tylko, czy mam jeszcze jakieś inne opcje, ale to jest książka, o której akurat myślałam ostatnio, żeby się za nią zabrać. Dobra, chyba wiecie co, chyba ją wybiorę. Nie mam siły szukać nic innego. Ostatnio tego, to robiłam i wtedy wybrałam Maxton Hall, który skończyłam tą serię, więc niestety to już <laughs> nie wchodzi w grę, chyba że mamy tutaj jakieś... Mm, du, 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 du. Mam tutaj, mam tutaj też Mroza, ale ja Mroza serię <laughs> zaczynałam, bo tutaj mam serię z Ochyłce i Behawiorystę, znaczy no drugi tom Behawiorysty, ale to są serie, które ja zaczynałam tak dawno temu, że nie mam pojęcia, czy mam na to ochotę. Mamy też Wiedźmina teoretycznie.
Jakby nie patrzeć, no ma adaptację, no niekoniecznie powiedzmy dokładnie odwzorowane są książki, ale ma. Więc to też jest w sumie opcja, a muszę wam powiedzieć, że ostatnio mam bardzo dużą fazę na fantastykę, bo mam wrażenie, że ostatnio bardzo mało po prostu czytałam tego gatunku, a to jest mój taki fej, fej, faf, faf, ukochany gatunek. A Wiedźmin sam, o ile jakby, to ile razy ja prze... Ile godzin ja przegrałam Wiedźmina? W jedynkę trochę, w jedynkę nie ukrywam, nie grałam tak dużo. Dwójkę kocham, przechodziłam trzy razy mm, <laughs> całą. Trójkę też miałam ostatnio ochotę zacząć od nowa, ale wiem, żebym przepadła. I nie mam miejsca w moim grafiku na takie rzeczy obecnie. Ale właśnie nigdy nie skończyłam całej serii. Przeczytałam do czwartego tomu, nie do trzeciego, czter- czwartego. No teraz mam Chrzest Ognia do przeczytania. Wiem też, że ostatnio wyszło, no to była giga premiera, wiem też, że chyba na tym plebiscycie trofeum rankingu, no tych statu... dostało statuetkę, lubimy czytać. <laughs> Więc ta, ten, no ta, ta nowa część, która wyszła, to mi się wydaje, że jest prequel, to się dzieje przed? Nie wiem, dobra, teraz mogę zmyślać. Nie interesowałam się szczerze, bo wiedziałam, że nie mam skończonej jeszcze podstawowej serii, więc nie chciałam nawet się tym interesować, bo się bałam, że w- w- mogę sobie zaspoilerować cokolwiek przypadkiem. Yy, a w sumie fajnie by było skończyć mimo wszystko Wiedźmina, bo naprawdę uwielbiam, więc trochę wstyd, że tego nie skończyłam. Więc może to by było dobra, dobra opcja, bo no w sumie, bo wiecie, dobra, ja wam teraz mogę powiedzieć, bo myślałam wcześniej o Firefly, Firefly, Firefly Lane <laughs> Kristin Hannah, które też chyba już mówiłam kiedyś w jakimś T B R-ze, ale na, na pewno inną kategorię. Ale wiem, że to ma drugi tom, który nie jest aż tak popularny jak pierwszy, ale ostatnio się dowiedziałam, że jest kontynuacja tego. Więc w sumie w to nie chcemy wchodzić, więc w sumie to jest bardzo dobry argument, Miriam. I w sumie wybieramy Wiedźmina, więc tylko go muszę wygrzebać i zobaczyć, gdzie on jest. I za was wrócę. <laughs> To było... To była przeprawa, ale we have it. Ona też chyba nie jest za długa? Nie no dobra, zapomniałam, jaki to jest tekst. <laughs> Y, mamy Chrzest Ognia. Ja mam w ogóle... Moja y, kolekcja <laughs> y, serii Wiedźmina to jest jakaś... Y, nie, nie, jakieś nieporozumienie, bo mam trzy różne wydania, w takim sensie, że każdy z tomów, który mam, jest z innego wydania, bo y, parę tomów, w tym ten, mam od moich dziadków i to są wydania, które nie mam pojęcia, czy są jeszcze do kupienia. Bardzo możliwe... <laughs> Co to jest? Y, tak, właśnie. Y, no to, to, to jest to wydanie od moich dziadków. I jak widać tutaj też jest jakaś Ich rzecz, ale to nie jest pocztówka, która jest podpisana ani nic, więc może to po... <clears throat> Okej, to będzie moja zakładka w takim razie. <laughs> Ale to jest właśnie wydanie od nich, które swoją drogą bardzo mi się podobają te wydania też całkiem. Mam wydania w tej wersji z gier, też parę tomów, yy, chyba pierwszy i drugi. I mam też te tomy, które teraz dokupowałam, tak mi się wydaje. Mam jeden tom w tym wydaniu, no w czarnym, <laughs> że tak powiem, ja wam tu powstawiam, które okładki mi chodzi, co nie zmienia faktu, że każdy tom jest z innego wydania, yy, więc no mój brain, który lubi porządek i jak wszystko jest ułożone i bardzo nie lubię mieć różnych wielkości książek, jakby mogłam teraz zrobić story time. O Jezu, zrobiłam story time, sorry. Ten T B R będzie trochę zakręcony, ale żeby wam zobrazować, o co mi chodzi, gdy mówię, że bardzo nie lubię mieć różnych wydań książek, bo jak już mam na swojej biblioteczce, to jednak chcę, żeby były ładnie, mimo że wiem, że to są książki, to są rzeczy materialne, tak, tak, tak. Anyway, <laughs> dosłownie sytuacja sprzed dwóch dni. Robiłam ostatnio sobie znowu zamówienie trochę książeczek, nieważne, zobaczycie je w book haulu za jakiś czas na kanale. W każdym razie, jedną z książek, które sobie zamówiłam, były Kobiety Kristin Hannah. Swoją drogą, też książka, która została mi polecona przez moją babcię, ale nie zauważyłam na Empiku, bo na Empiku się okazało, że są dwa, dwie, dwa, dwie opcje okładek miękkich, a ja po prostu byłam w szale zakupowym i wybrałam którąś. I wybrałam akurat tą, która była złotówkę tańsza, złotówkę tańsza od drugiej. A, już wam trochę zaspoilerowałam. W każdym razie zamówiłam to wydanie. I nie wiem, czy macie jakieś książki Kristin Hannah. Jeśli nie, to uwielbiam w nich to, że zawsze te elementy były złocone i w ogóle te okładki były takie złocone. Plus ta okładka jest bardzo niewymiarowa, w sensie ona jest mniejsza od pozostałych książek autorki. A ja mam parę książek autorki i jak ona mi stała obok niej na półce, to mnie to tak irytowało, że nie dałam rady i kupiłam <laughs> drugie wydanie, o, które już jest poprawne, widzicie? Ono się świeci, ono się błyszczy, ono ma złocony brzeg i ono jest normalnej wielkości. To muszę jakoś sprzedać w ten, bo na Empiku zwroty przez internet się dokonuje poprzez wysyłkę na własny koszt, więc trochę mi się to już nie opłaca, więc wolę ją wystawić gdzieś albo komuś sprezentować, jak, jeśli mi się spodoba. W każdym razie <laughs> takie mała odskocznia. Yy, więc tak, Wiedźmin. Chyba, chyba tyle to skończę, bo, bo ten fragment losowania się przedłużył. Cieszę się bardzo w sumie, bo naprawdę dawno się nie zabierałam za kolejny tom, a wypadałoby, tak jak mówiłam, znowu fantastyka, znowu kontynuacja serii. Świetnie. Dobra. Kolejne losowanie. Oj, czekajcie, bo tu mi się obróciły dwa prompty, żeby nie było, że podglądam. Dobra. Losowanie numer trzy.
Mm. Ze środka nie wiem, czy brałam kiedyś, więc może z takiego samego samego. Romans. Okej. Romans, just romance. I like it. Teraz może znowu weźmiemy na Kindla, bo nie mam chyba fizycznie romansu, na, do którego mnie tak mocno ciągnie. Poza Ali Hazelwood, ale ostatnio czytałam znowu Ali, Ali więc chcę sobie zrobić przerwę, bo y, zaraz nie, mi się skończą wszystkie jej książki. Y, więc zobaczmy, czy ja mam coś na Kindlu, do czego mnie ciągnie, a jak nie, no to wróć. Uuu. Mam jedną, która jest... Dobra, będę wam mówić moje propozycje, moje opcje. Jedną z nich y, jest Zawsze tu będzie. To jest romans, który ja jakiś czas temu mam wrażenie, że on krążył dużo na, w bookmediach. Zobaczyłam jeszcze lepszą <laughs> opcję, się rozkojarzyłam. No raczej tego nie przeczytamy. Y, mam tutaj dwie opcje, które, których bardzo mnie ciągnie. Jedną z nich jest Practice Makes Perfect y, Sary Adams, której ja czytałam The Cheat Sheet i The Rule Book, które były ok, The Rule Book był bardzo fajny i o Practice Makes Perfect widziałam bardzo dużo na zagranicznym booktubie i okładka mnie bardzo przyciąga, no sorry, no nie, nie będę ukrywać tego. I to się wydaje, wiecie, po okładce samej, to wygląda jak taka wiosenna książka, bo mamy tutaj ładne różowe kolorki, kwiatuszki. To jest chyba o pracownicy kwiaciarni? Tak mi się wydaje. Wait a second. Tak mi się wydaje, że jeśli, no, okładka też by to sugerowała. To jest cykl! O Jezu, jak dobrze, że to sprawdziłam. O Jezu, czyli dobra, dobrze, że to sprawdziłam, bo bym znowu się zabrała. Jak to by było dosłownie flashback, jak zabrałam się za The Cheat Sheet po The Rule Booku, który był drugim tomem. Nie, okej, dobra, no to niestety to odpada. Znaczy wiecie, z drugiej strony bym mogła When in Rome przeczytać w takim wypadku, ale to by była znowu zaczęcie serii. Mm-mm. We not doing that. Dobra, no więc to nie jest opcja, ale mamy tutaj też Nora, tego nie ma w scenariuszu. I to jest y, romans autorstwa Annabel Monaghan. Y, ja czytałam od tej autorki lato, latem... <laughs> Książ... Jezu, nie, ja po prostu dzisiaj jestem tak przygotowana, że... Szok. Latem o tej samej porze. Latem o tej samej porze. I po prostu zakochałam się w humorze autorki i w humorze w tej książce w ogóle. I po prostu ja przez nią przepłynęłam w zeszłe wakacje, więc nie wiem, czy nie mam ochoty zabrać się za kolejną książkę tej autorki. Jakoś tak mnie do tego ciągnie, ale zobaczymy jeszcze, czy mam mm, jakieś... Mam jakieś inne opcje. Tylko czy... Dobra, bo mam, <laughs> mam jeszcze Trafiony, Zatopiony i to jest drugi tom z serii, której pierwszym tomem było Zdarzyło się pewnego lata. Zdarzyło się pewnego lata, Jezu, pamiętałam.
Zdarzyło się pewnego lata. I to był romans, <laughs> który... To był chyba najlepszy romans wakacyjny tamtego, tamtych wakacji. Ja po prostu... To, jak ja się cieszyłam i jak ja po prostu byłam jak dziecko, gdy ja czytałam o tych bohaterach i o chemii między nimi i o tym, co się między nimi działo. Cudowny romans. Jeśli szukacie romansu między marynarzem a bardzo charyzmatyczną i pewną siebie bohaterką, która jest taką, wiecie, strong, strong woman, która nie da sobie wejść na głowę i potrzebuje silnego faceta, totalnie. Trochę spicy, ale totalnie polecam. I właśnie, wiem, że Trafiony, Zatopiony to jest drugi tom z tej serii, to znaczy opowiada on historię chyba bodajże siostry głównej bohaterki, jeśli dobrze pamiętam. Więc to by było całkiem fajne, bo myślę, że styl autorki po prostu może mi tutaj bardzo podpasować, ale z drugiej strony no, on wygląda tak dosyć wakacyjnie, nie wiem, czy ja chcę się zabierać za niego teraz jeszcze, bo ja no po prostu myślę, że tam może być, wiecie, trochę plaży, woda, marynarz znowu, więc chyba ją sobie zostawię na później. I z romansów mam jeszcze Sunkissed tutaj, <laughs> które jest jeszcze bardziej wakacyjne, więc, mm, więc chyba pozdecydowałam i, i wybieram Nora, tego nie ma w scenariuszu. Postanowione, nie będziemy się nad tym dłużej rozwodzić. Myślę, że to będzie bardzo przyjemne i bardzo luźne i mam nadzieję, że się nie zawiodę, więc to jest książka numer trzy. Losowanie numer cztery. Mam nadzieję, że będzie coś nowego, bo mam wrażenie, że romans też już kiedyś wylosowałam. A uwierz, tu mamy sto osiem patyczków, no teraz sto pięć. Więc jest jeszcze wiele, których nigdy nie było, a sama jak je pisałam, to się martwiłam o siebie z przyszłości, więc mam nadzieję, że jakiś nowy będzie. Nie. Naprawdę? Autor ma trzyliterowe imię. Serio? No nie. Nie, <laughs> nie jestem zadowolona z tego. Ej, to mi się nie podoba. Dosłownie mówiłam o tym, że tu są naprawdę różne prompty. Dobra, patrząc na moją listę zaczętych serii, nie mam tu nikogo, kto ma trzyliterowe imię. I tak teraz myślę, że... <laughs> Wiecie, kto ma trzyliterowe imię? Ali. Mm, just saying, just saying. Ale popatrzę po coś, na czym, na, na coś innego. Mhm. <laughs> Tak wcale już się bardzo mocno nie skłaniam do Ali. Nie. Na pewno kogoś tu jeszcze mam. <laughs> Mam tutaj serię, ale to jest seria. Nie będę jej zaczynać. Mm-hmm. Dobra, zacznijmy może od Kindla, tak będzie łatwiej. O, dobra, dobra. Nie biorę Ali, nie biorę Ali. Znalazłam, przeglądając jednak na Kindlu, więc mamy <laughs> trzecią książkę na Kindla, więc kolejne dwie bym chciała chyba wybrać już fizycznie mimo wszystko, ale yy, mam książkę, którą ja dodawałam w tym miesiącu sobie na y, mojego Kindla z Legimi i jest to książka Archiwum Snów. I to jest z tego, co wiem, co mi się wydaje, nowość jakaś. I ma prześliczną okładkę i głównie okładka mnie skusiła. Nie będę tego ukrywać, ale mamy tutaj autorkę, bo tak mi się wydaje, Lee, Lee, Lee <laughs> Hairin? Więc super, więc ma trzy literki. I już wam mówię, o czym to jest, bo Wie, wydaje mi się, że wiem, ale nie chcę was skłamać, więc już wam czytam. Okej, dobra. Y, czyli tak jak pamiętałam, mamy tutaj możliwość rejestrowania naszych snów, mamy tak zwane archiwum snów, w, których właśnie, w którym właśnie są zapisywane wszystkie nasze sny. I y, pewnego dnia jakaś dziewczynka, tak mi się wydaje, mm, tak, nastolatka, która jest nękana przez swoich rówieśników, wyskakuje przez okno i w tym miejscu akurat nie ma żadnych kamer, nikt nie wie tak naprawdę, co się stało i dlaczego się stało to, co się stało. I jej rodzice i chyba też policja, żeby się dowiedzieć, jak do tego doszło, postanawiają przeszukać właśnie jej to archiwum snów, jej sny i sprawdzić, czy z nich może uda im się dojść do tego, co się wydarzyło właśnie. Więc to brzmi bardzo fajnie. Znaczy brzmi... To, to może być albo książka, która będzie bardzo średnia, albo książka, która mnie zniszczy emocjonalnie. Któraś z tych opcji, <laughs> myślę. Ale myślę, że będzie, no, jestem gotowa na to i w sumie fajnie, że ją wylosowałam, bo, bo do niej mnie ciągnęło mocno, jak ją dodawałam na Kindla, więc to jest książka numer cztery i bardzo się cieszę z tego w sumie. Pomimo nudnego prompta, który już był w tym filmiku. <laughs> Losowanie numer cztery. pięć, sorry. Losowanie numer pięć. Jeśli będzie coś, co już było, I'm gonna lose my mind. <laughs> Nie mam pojęcia, gdzie mogę losować, żeby było coś nowego. Losowa liczba książka z półki. Uuu, dobra, to już było kiedyś, ale nie jestem aż tak zła na to, bo to może wyjść totalnie coś losowego. I oto, co mi chodziło, pisząc tego prompta. To włączymy sobie generator losowych liczb i ta liczba, która wyjdzie, tak zaczynając odtąd prawdopodobnie, doliczę i to będzie ta książka z półki. Ma to sens? Mam nadzieję. Nie mam pojęcia, ile mam książek na mojej półce. Znowu policzę to kiedyś, obiecuję. Ale ostatnio wpisałam trzysta i okazało się, że to było za mało, więc myślę, że dopis... Na... Ale czy ja, ja, czy ja naprawdę chcę liczyć do czterystu? Dobra, a wiecie co zrobię? Wiecie co zrobię? Zrobimy tak, żeby sobie nie utrudniać aż tak życia, to zrobimy tak, że najpierw napiszę mm, jakby wylosuję mi, z której półki mam brać, w takim sensie, że tutaj mamy jedną półkę, czyli pierwszy stosik, drugi stosik, trzeci stosik, później weźmiemy całą biblioteczkę i tam mam jeszcze z drugiej strony jeszcze jeden stosik książkowy, czyli razem mamy raz, dwa, pięć możliwości i z tego później wylosujemy jakąś liczbę. Dobra, chciałam powiedzieć, żeby tutaj liczyć półki, ale tutaj mam najwięcej możliwych wylosow- już przeczytanych książek i serii... Nie, dobra, zrobimy tak. Czyli wylosujemy liczbę od jeden do pięć, dwa. Czyli ten stosik. I teraz policzę, ile tutaj mam książek. Czy wy go widzicie? Widzicie go. trzy, jeden, trzy, dwa, trzy, trzy, trzydzieści cztery, ale jedną książką jest książka Był sobie piłkarz o niezwykłych historiach zawodników nie tylko z pierwszych stron gazet i to jest książka Mateusza i nie ma szans, że ją będę czytać, więc ją pomijam w liczeniu i zapomniałam, ile tutaj było książek, więc jeszcze raz. <laughs> Raz, dwa, trzy. Więc teraz weźmiemy od jeden do trzydziestu trzech, piszemy i wylosujemy tą książkę.
Pięć. Nie, to będzie z dołu. Liczymy z dołu czy z góry? Z dołu liczyłam, no nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie no, fajna książka wyszła, ale please. To jest minus tych stosów. Jak ja mam stąd wyciągać książkę, to jakby naprawdę, moi drodzy, to może być katastrofa. Ale dobra, let's go. Skarbie! Potrzebuję help! Muszę wyciągnąć tą książkę ze stosików. Oj, to jest ciężkie.
No.
Już, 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 czekaj, czekaj.
Już?
Aha. Czekaj, przytrzymaj je tutaj z góry, trzymaj po prostu tak, o.
Lecą! Woo!
No, lecą. Aha!
Puść. Trzymają się ogólnie.
Nie, no tak się trzymają, że zaraz mi polecą na łeb. Co?
No trzymają się.
A! Jezu, się spociłam cała. Mamy, ale to było straszne, jakby ja chcę mieć większe mieszkanie, żeby mieć miejsce na biblioteczkę, nie. Naprawdę nienawidzę tych stosików. Znaczy wyglądają super może, ale nie wiem, czy to widać. Ten stosik wygląda, jakby cały czas miał się przewrócić i bardzo mnie to boli w oczy. I nie podoba mi się to, ale będę się tym martwić już po <laughs> nagraniu. Udało mi się w każdym razie wyciągnąć piątą książkę. I tą książką jest Czarownica ze Wzgórza. To jest książka, o której ja nie mam pojęcia, skąd ja ją mam. Bardzo możliwe, że skoro nie wiem, skąd ja ją mam, to to jest książka z kosza w Auchan <laughs> z książkami, ale bardzo mi się spodobała okładka i o czym ona w ogóle jest? tysiąc sześćset dwunasty rok, Anglia. Pani spodziewa się dziecka, niczego nie pragnie bardziej niż dać mężowi i dziedzica. Pewnego dnia znajduje list, w którym jej medyk ostrzega, że nie przeżyje ona ciąży. Zrozpaczona spotyka Alice, miejscową akuszerkę. Dziewczyna zapewnia, że może urodzić zdrowe dziecko, lecz wkrótce zostaje posądzona o uprawianie czarnej magii. Czy ona może zaufać Alice? Czy jest ona osobą, za którą się podaje? Los dwóch kobiet splata się nierozerwalnie. Niewinności Alice czas ucieka, za chwilę rozpoczną się procesy czarownic. Życie jednej i drugiej kobiety jest zagrożone, tylko one znają prawdę, tylko one mogą wzajemnie się ocalić. Okej. Czyli mamy po prostu case, gdzie mamy tysiąc sześćsetny rok, więc mamy polowanie na czarownicę, kobietę, która jest posądzana o czarną magię i kobietę, która chce uratować i urodzić zdrowe dziecko, więc chce spróbować każdych kroków. Okej. To może być fajne. To jest właśnie taka książka, która, po której ja bym nie sięgnęła przez najbliższe <laughs> pewnie parę lat, a na pewno przez najbliższe parę miesięcy. A może być bardzo fajna. I naprawdę nie słyszałam o niej nigdzie, więc jeśli jakimś cudem ją czytaliście, to dajcie znać, czy była fajna. Ale to jest książeczka numer cztery. I teraz jeszcze ostatnie, ostatnie? Sześć, tak, ostatnie. Ostatnie losowanie. Już teraz, byle nie książka, która będzie gdzieś na dole stosiku. To wszystko, o co proszę.
Nie, wy żartujecie sobie w tym momencie ze mnie? Autor ma ośmioliterowe imię. W momencie, w którym <laughs> cieszyłam się, że mamy tutaj tyle nowych promptów, tyle ciekawych promptów, dostaję trzeci o tym samym, tylko inna liczba liter, nie, po prostu <laughs> autor ma ośmioliterowe imię, super, super fajnie, mega się cieszę, bardzo nie mogę się doczekać tego, totalnie coś nowego, nie? Powiało, powiało świeżością, nowością. Wam też? No. Dobra, seria najpierw. Spokojnie, Miriam. Może następny T B R będzie bardziej owocny. Dobra, mamy jedną opcję i tą opcją jest y, The, The Inheritance, Inheritance Games. Ostatni Gambit. I to by był koniec serii. Ale to też jest książka, którą już wam pokazywałam w T B R-ze. Ale też trochę mnie do niej ciągnie obecnie, ale postaram się wybrać coś innego dla urozmaicenia może. Zobaczę, czy do czegoś mnie jeszcze fajnego ciągnie. Jak nie, to to, to jest mój wybór. Mam jeszcze opcję numer dwa. I chyba to wybiorę. I wiecie, gdzie ona jest? Na drugim stosiku, ale i tak muszę go przerzucić i ułożyć na nowo. Więc to zrobię po prostu i tak będę miała przynajmniej, nie będzie mi aż tak szkoda tego wszystkiego. Najbardziej mi jest szkoda epi mojego biednego, które tutaj się owija wokół tego wszystkiego. Jezu, jak to jest ciężkie. Oja. Ogólnie, to o czym myślę do tej kategorii, yy, to mam tutaj cztery książki <laughs> tej samej autorki, znaczy tak, yy, książki Christiny Lauren. Już wiem, już nauczona i dziękuję za zwrócenie wtedy uwagi. Wiem, że to jest duet autorek. I tak, mam cztery książki jej. Ja kiedyś zamawiałam jakiś zestaw tej autor, tej duetu autorek i tam właśnie były te książki plus Miłość na święta, którą czytałam na święta w grudniu. I myślę, że to może być fajny, fajna opcja. Idealnie sparowani, ma na sobie y, plażę, więc nie wiem, czy chcę. Trochę mnie ciągnie, chyba wiem, którą chcę, wiecie? Go, się, go się upewnię, że to na pewno nie jest jakaś seria czy cykl, żebym nie zabrała się za złą, złą książkę. Nie, ślubna. Okej, nie jest. Dobra. To wybrałam. I tą książką jest Podróż nieślubna. Nie mam pojęcia, o czym jest. Nie wiem, czy chcę wiedzieć, o czym jest. Tak szczerze. Romans. Podejrzewam, że jakiś z humorem. Dotyczący podróży poślubnej. <laughs> Podejrzewam, albo właśnie, nie wiem, czymś, co miało być podróżą poślubną, albo nie miał. Nie wiem. Udając nowożeńców, czyli domyślam się, że tutaj będzie jakiś case fake datingu. Nie wiem, to może być ciekawe, nie mam pojęcia też. Kolejna książka, za którą bym się za szybko sama nie zabrała, więc w sumie bardzo fajnie, bardzo ciekawie. Autorka ma osiem, ośmioliterowe imię, w sensie jest duet autorek, więc I guess to się zalicza. Wiecie, co jest w ogóle ciekawe? Że ja tutaj wylosowałam trzy razy, że autor ma iluś tam literowe imię. A ja tutaj mam nawet prompty, gdzie jest, że ma tam iluś literowe nazwisko. I nawet to się nie wylosowało, tylko ciągle imię. Jakby What are the odds? Naprawdę. What are the odds? Ale nie zmienia to faktu, że w sumie całkiem fajnie. Przynajmniej ułożę na nowo moje stosiki książek. <laughs> I don't, I don't know. Trzeba szukać pozytywów, no nie? Teraz przechodząc do małego podsumowania tego wielce niesamowicie ciekawego i totalnie niespodziewanego i T B R-u, gdzie zobaczyliście tyle nowych promptów. Wow! Nie, naprawdę. Jestem lekko załamana, że w ogóle wydarzyło się tak, jak się wydarzyło, ale no co zrobić, co zrobić, nic nie zrobić. Pierwszy <laughs> prompt, czyli książka autora, który ma czteroliterowe imię i tą książką jest Bitwa o Skandię, czyli czwarty tom Zwiadowców. Książką numer dwa, czyli książką z adaptacją filmową, serialową jest Chrzest Ognia, czyli Wiedźmin po prostu, Andrzeja Sapkowskiego. Romansem jest książka Annabel Monaghan, Nora tego nie ma w scenariuszu, której jestem bardzo ciekawa i mam nadzieję, że zapamiętałam ten humor dobrze, faktycznie, że tak było jak mówię i że nie zmieniły mi się gusta co do tego i że to będzie po prostu super rozrywka. Książką numer cztery, czyli książką, w której autor ma czteroliterowe imię, jest książka Archiwum Snów, nowość, której też jestem bardzo ciekawa. Mm, następnie losową książką Spółki, czyli piątą książką z mojego drugiego stosiku książek, który obecnie został rozwalony na pół, jest książka Czarownica ze Wzgórza. Totalnie nie wiem, czego się spodziewać, ale tak jak mówię, może to być w sumie ciekawe, bo za szybko mi się za to nie zabrała sama. No i ostatnią z książek, <laughs> czyli książką, w której autor ma ośmioliterowe imię, jest Podróż nieślubna duetu autora Krystyny Loren. Tak. Takie małe podsumowanie tego T B R-u. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, do tego zakończenia, to zostawcie proszę w komentarzu emotkę słoika. Ostatnio zrobiłam ten zabieg przy maratonie czytelniczym i po prostu gdy widziałam w komentarzu, że ktoś z was zostawiał emotkę budzika albo zegara, moje serduszko się tak rozpływało i byłam po prostu aż wzruszona, że ktoś faktycznie ogląda te filmy do końca, więc spodobało mi się, więc możliwe, że będę tak robić częściej, więc się na to przygotujcie. Anyway, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu. Dajcie znać, jakie wy macie książki zaplanowane na kwiecień, albo czy którąś z tych książek, które wam pokazywałam dzisiaj, czytaliście i jak wam się spodobała, albo się nie spodobała wam. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym filmie. Dziękuję za to, że jesteście i pa pa!